Cześć, czterdziesty pierwszy odcinek Kuriera Akademickiego. Czas zacząć.
Przed Wami kilkanaście minut informacji prosto z akademickiego Poznania i kilka ciekawostek, dla których warto z nami zostać do samego końca.
Tak więc nie zwlekajmy już ani minuty dłużej.
Zaczynamy. N jak N Z S.
N Z S w czasach stanu wojennego przede wszystkim został zdelegalizowany.
D jak dziewczyny na Politechnice.
dwadzieścia siedem procent kobiet studiuje na Politechnice w stosunku do ogólnej liczby.
B jak blogi.
Stwierdziłem, że lubię pisać, lubię jeść i trzeba te obie pasje połączyć.
Mechanika, automatyka, robotyka. Zarezerwowana ścisłych męskich umysłów.
I tu się mylisz. Kobiety zaczynają błyszczeć bowiem również w tych dziedzinach, jak zresztą we wszystkich innych.
Czyżby?
Wątpisz? Sam zobacz i Państwo również. Politechnika Poznańska pokazuje bowiem swoje piękniejsze, kobiece oblicze.
Potencjał umysłowy kobiet potrafi zrobić wrażenie. Wiedzą o tym organizatorzy ogólnopolskiej akcji Dziewczyny na Politechniki. Z ich inicjatywy dwudziestego piątego kwietnia w całej Polsce odbędą się drzwi otwarte uczelni technicznych, ale uwaga! Wstęp tylko dla pań. Na Politechnice Poznańskiej dodatkowo ten dzień będzie zwieńczeniem akcji Kobieca Twarz, słowem czas na żeńską galerię zdjęć.
Mamy taką akcję, która ma promować tą całą akcję Dziewczyny na Politechniki. Chcemy pokazać, że Politechnika Poznańska ma kobiecą twarz, stąd też pomysł na konkurs, żeby studentki przysyłały swoje zdjęcia z krótkim opisem, czym się zajmują. Zamieścimy te zdjęcia na stronach, stworzymy taką galerię kobiet Politechniki Poznańskiej, żeby wizerunkowo uczelnia kojarzyła się właśnie z kobietami.
Projekt cieszy się coraz większą popularnością. W zapomnienie odchodzi stereotyp, że to mężczyźni dominują w świecie tablic, kalkulatorów i obliczeń. Z każdym kolejnym rokiem na rynek wkracza coraz więcej absolwentek Politechnik.
dwadzieścia siedem procent kobiet studiuje na Politechnice w stosunku do ogólnej liczby.
Dociekliwym nasuwa się jednak pytanie, i co dalej? Czy każdej z nich uda się znaleźć pracę w zawodzie?
Odnajdują się bez problemu i nie ma znaczenia, czy to będzie budowa, czy to będą biura konstrukcyjne, czy to będzie architektura, czy to będzie technologia chemiczna. Bardzo dużo pań studiuje również energetykę i również odnajdują się chociażby w źródłach odnawialnych.
Rynek pracy stoi więc otworem. Najważniejsze jest, żeby robić to, co się lubi i być w tym dobrym. W kształtowaniu kariery zawodowej kluczową rolę odgrywają studia. Zapytaliśmy jedną ze studentek, jak to jest być w tych dwudziestu siedmiu procentach.
Często jest tak, że to dziewczyny mają jakieś dodatkowe korzyści, czy po prostu jakoś łatwiej im zdać niektóre przedmioty.
Kobiety pewnym krokiem zdobywają politechniczne korytarze.
Ja od początku studiowałam na logistyce i tam było sześćdziesiąt procent dziewczyn.
Ale panowie, bez obaw i dla was starczy miejsca. Damsko-męski techniczny świat nie ma ograniczeń.
Czy wiecie, jaka jest największa organizacja studencka w naszym mieście?
Organizująca między innymi Studenckiego Nobla, Drogowskazy Kariery i konkurs fotografii studenckiej?
A wszystko po to, by dać studentom szansę na rozwój i promocję własnej osoby.
Odpowiedź brzmi: Niezależne Zrzeszenie Studentów.
N Z S, czyli Niezależne Zrzeszenie Studentów, działa od ponad trzydziestu lat. Tworzą je studenci i absolwenci, którym rozwój akademickiego świata nie jest obojętny. Jednak ich działalność nie zawsze była akceptowana przez krajowe władze.
N Z S w czasach stanu wojennego przede wszystkim został zdelegalizowany. Studenci zeszli do podziemia, drukowali ulotki, zajmowali się kolportażem tych ulotek, zajmowali się różnymi też akcjami wywrotowymi na uniwersytetach.
Jedną z najstarszych działalności N Z S-u jest ogólnopolski konkurs fotografii studenckiej, który w tym roku obchodzi swoje piętnaste urodziny. Zdjęcia należy przynieść do jednego z poznańskich biur N Z S-u, które znajdują się w Collegium Maximum U P, Hance oraz Domu Studenckim numer sześć na ulicy Świętego Rocha.
W tegorocznej edycji Psirkeliady mamy trzy kategorie konkursowe. Złączone są one jednym motywem, jest nim dialog, a kategorie to mowa ciała, portret, na styku kultur, reportaż i w chaosie spokoju City Space.
Zgłoszenia będą przyjmowane do dwudziestego marca. Oprócz prestiżu i szacunku wśród znajomych do zdobycia są ciekawe nagrody.
Na etapie regionalnym mamy za pierwsze miejsce wycieczki do Hiszpanii, a także w następnych za drugie miejsce są to kursy na darmowe warsztaty. Na etapie ogólnopolskim natomiast mamy, może, można wygrać darmowy rok na Warszawskiej Szkole Filmowej w Katedrze Fotografii.
Innym pomysłem N Z S-u, który pozwoli studentom na promocję swojej osoby, jest Festiwal Studencka Wiosna. Impreza odbędzie się w tym roku po raz dziesiąty.
Studencka Wiosna jest festiwalem kultury i twórczości studentów. Naszą misją jest przede wszystkim zaktywizowanie studentów w tym okresie.
W ramach festiwalu odbędzie się wiele imprez o różnorodnej tematyce. Będą to między innymi karaoke, warsztaty tańca, konkurs dla młodych grup kabaretowych oraz zmagania poetyckie. Najmłodszą inicjatywą N Z S-u są Drogowskazy Kariery, których szósta edycja właśnie się rozpoczęła i potrwa do dwudziestego drugiego marca.
W tym roku y, głównym tematem będzie na pewno y, autoprezentacja, y, rozmowa kwalifikacyjna i atrakcyjne C V, czyli typowe umiejętności miękkie, które przydadzą się każdemu bez względu na branżę, w której chciałby rozwijać się zawodowo. Oprócz tego na pewno znajdą dla siebie coś y, osoby zainteresowane H R-em, P R-em, inwestycjami y, czy zarządzaniem i efektywną promocją.
Jak widać, N Z S działa na pełnych obrotach, a konkurs fotograficzny, festiwal talentów i warsztaty zawodowe to tylko niektóre propozycje. Jeśli masz ochotę na promocję i rozwój swojej osoby, to ruszaj do działania.
Mówią na nie internetowe pamiętniki.
Niektórzy ich twórcy na takie określenie obrażają się.
Blogi, coraz prężniej rozwijający się kawałek internetu.
Dlaczego ludzie je piszą?
Zapytajmy blogerów.
Ludzie zaczynają pisać blogi z różnych powodów, z chęci przekazania własnych myśli, z nudów, w celu osiągnięcia popularności i wreszcie, żeby zarobić duże pieniądze. Najczęściej jednak zaczyna się od realizacji własnego hobby. Tak było w przypadku bloga Wygrywam z anoreksją.
Bloga zacząłem prowadzić z nudów. Byłem w liceum, miałem wakacje, nie miałem co robić, a stwierdziłem, że lubię pisać, lubię jeść i trzeba te obie pasje połączyć.
Z czasem jednak blog zaczyna przynosić wymierne korzyści.
Obecnie no, nie mam z tego może korzyści materialnych, ale mam takie poczucie, że y, mam wpływ na to, y, co się dzieje na rynku y, lokali gastronomicznych. Jednak liczą się z moją opinią y, właściciele restauracji, no i jest to jakaś satysfakcja.
Poznań ma wielu blogerów. Wbrew pozorom nie spędzają oni całych swoich dni w sieci. Kilkoro z nich zainicjowało cykl spotkań poznańskiej blogsfery. Projekt ten nazwali po poznańsku Blogtej.
Blogday to jest spotkanie blogerów z Poznania i z okolic Poznania, które organizuję tutaj ze znajomymi po to, żeby blogerzy mogli się spotkać, porozmawiać ze sobą, dowiedzieć się kilku ciekawych rzeczy i nauczyć się tego, jak robić lepiej to, co robią.
W momencie, gdy kończy się zabawa, czas poważnie zadbać o swoją stronę. Taki też trend obserwujemy w Polsce. Blogi wyraźnie stają się coraz bardziej profesjonalne, ale również coraz bardziej komercyjne. Aby coś znaczyć w internecie, trzeba być wszechstronnym. Bloger najczęściej jest pisarzem, grafikiem, webmasterem i P R-owcem, ale co jest ważniejsze, blog czy jego autor?
Zależy głównie sukces bloga od jego twórcy, oczywiście od treści, ale no, mamy konkretną osobę i ja myślę, że tutaj nie da się tego, tego rozdzielić. No, blogerów jest bardzo dużo. Pytanie, co zrobić, żeby być tym najlepszym, którego będą inni cytowali.
Blogi to jedno z nowych mediów. Dzisiaj blogerzy są zapraszani do telewizji i istnieją też w prasie. Wyraźnie widać, że na blogsferę jest moda.
Ja raczej prognozuję, że to będzie medium, które nadal będzie się rozwijało, bo także osób, które myślą o sobie, że mają coś ciekawego do powiedzenia na temat rzeczywistości i, i to, co mówią o tej rzeczywistości, jak ją komentują, uznają za ważne i nadają jakiejś ważności, raczej przybywa.
Blogerem może być każdy. Każdy może starać się osiągnąć w ten sposób sukces. Może warto założyć swoją własną stronę internetową już dziś. A teraz przegląd najważniejszych wiadomości z akademickiego Poznania. Wiosna zbliża się wielkimi krokami, a ty pewnie masz już dość tramwajów i czekania w korku. Przejażdżka poznańskim miejskim rowerem to doskonała okazja, by zobaczyć miasto z perspektywy dwóch kółek. Jak to zrobić? Wystarczy zarejestrować się na stronie w w w kropka nextbike kropka p l i wypożyczyć rower. Od tego sezonu możliwe jest również korzystanie z mobilnej aplikacji. Sezon rozpoczął się pierwszego marca, zatem studencie, wsiadaj na rower i dojedź do celu w przyjemny sposób.
Kultura ma różne oblicza. Zazwyczaj kojarzy się nam z poważnymi miejscami, zasadami i solidną dawką wiedzy. Jej inną stronę proponują nam studenci Uniwersytetu Artystycznego, organizując czwartą już edycję wystaw A K trzydzieści. Prace z różnych dziedzin wystawione są przez cały miesiąc codziennie w innym miejscu. Co ciekawe, nie są to galerie, a pracownie, a nawet prywatne mieszkania studentów i ich wykładowców. Spieszcie się, wystawa trwa do szesnastego marca, a taka dawka ukulturalnienia przyda się każdemu z nas. Jeśli tracisz już nadzieję, bezskutecznie szukając pracy, najwyższy czas przygotować się na zmiany. trzynastego i czternastego marca w murach Politechniki Poznańskiej zobaczycie zielone światło do zawodowej przyszłości. Podczas siedemnastych Targów Pracy będziecie mieli okazję uczestniczyć w warsztatach i wykładach przygotowanych przez dobrze znane Wam firmy. Uniwersytet Ekonomiczny natomiast wskaże Wam drogę do karierosfery. Konkurs skierowany jest do tych, którzy chcą sprawdzić swoją wiedzę z zakresu biznesu. Wspiąć się po schodach do sukcesu pomogą Wam również przedstawiciele AIESEC, jednej z największych międzynarodowych organizacji studenckich podczas Dni Kariery, które odbędą się dziewiętnastego marca. Do dzieła! Rozpoczyna się gorący wyścig poznańskich uczelni walczących o przyciągnięcie uwag przyszłych potencjalnych studentów. O czym mowa? O drzwiach otwartych. W marcu oraz kwietniu U A M wraz z Politechniką Poznańską zapraszają na wydziałowe drzwi otwarte, zaś Uniwersytet Artystyczny, A W F oraz Uniwersytet Ekonomiczny zachęcają do wizyty w ich głównych siedzibach, gdzie na kandydatów czeka szeroka oferta naukowa. Filozof P R-owcem? Podczas edukacyjnego eventu Agora plus plus, który odbył się na Wydziale Nauk Społecznych, studenci udowodnili, że to możliwe. Wydarzenie stanowiło zwieńczenie kursu technik P R, który zrealizowano w ramach projektu Dyplom plus plus, promującego nowoczesne metody nauczania oraz formy zaliczeń. Nowatorstwo eventu polegało, jak na greckiej agorze, na publicznych wystąpieniach. Zaangażowani w wydarzenie studenci zaprezentowali wyniki swojej pracy, a także dali popis umiejętności nabytych w trakcie kursu.
Wszystko co dobre szybko się kończy.
Ale nie martwcie się, bowiem za dwa tygodnie widzimy się ponownie.
W międzyczasie znajdziecie nas na naszej stronie internetowej i na YouTubie. Pamiętajcie też śledzić nasz facebookowy fanpage.
Do zobaczenia.